Cześć, miło mi cię poznać. Ile masz lat, Marta? O, słodko.
Powiem ci, że masz fantastyczną talię. Fantastyczną talię.
Ona jest ze snu.
Dobra, co ja robię? I do tego mam jeszcze... Jak nieuczesana? Patrz, no nie będę pokazywał. Normalnie jest ten. Hej kochani, pamiętajcie, że zawsze możecie przysyłać donajciki. No weź. O kurwa! Za kole mi widać, czekaj, coś się rozjeb... Ja p... potrzebuję jakiś... Dobra, co ja robię? Ogarnij. Ojej, troszeczkę mi się wylało, przepraszam. No nie, no ku... Ej, właśnie, a co z głosem? Ty, a co z głosem?
O, Magda? To chłop, to jest przecież widać.
Ale po czym to widać?
Ale przecież widać, że to jest Magda.
Ej, nie, po czym widać? Poważnie się pytam.
Ej! To jest Franio?
Nie, jak oni, jak kurwa mnie rozpoznają nawet w tym stroju zje... Jak to jest możliwe? Ja pier... No nie mogę, ty! Masz piękne ciało! Nie no, jak ja mam kurwa wytrzymać, jak ja mam powagę zachować, no? Nie da się, człowieku!
Cześć. Cześć, miło mi cię poznać. Cześć. Nazywam się Fausto, a ty? Marta, wolisz pisać? A co, nieśmiała jesteś? Co ty? Nie graj. Ile masz lat, Marta? O, słodko. Słodko. A czemu? <laughs> Słodko, a lubisz rozmawiać ze starszymi mężczyznami tak jak ja? Super. Pan, ja mam na imię Fausto, możesz na ty? Jestem z Włoch i mam czterdzieści trzy lata. czterdzieści trzy. A jak pan to dobrze mówi po polsku? Bo lubię, lubię bywać w Polsce, mieszkałem w Polsce, bywałem w Polsce i tym bardziej lubię rozmawiać z, z polskimi dziewczynami, tak jak ty. Czemu taka nieśmiała?
No, nie mam już żony, miałem, ale już nie mam. Jestem w rozwodzie. A ty jesteś sama, single? No to się stało, że wszystko się kończy, między innymi małżeństwo, między innymi miłość i, i mam się dobrze tak. Lepiej być sami bez problemów niż żonaty z problemami.
Mhm.
Tak? A skąd piszesz? Z Warszawy, tak? Piękne, piękne. Mieszkałem kiedyś w Warszawie, e, ale chyba zanim ty się urodziłaś. To było dawno temu. W Polsce bywam czasami.
Żartuję, kurwa, man!
Tak.
<laughs> Zboczeńcu stary, ty! <laughs>
Kurczę.
Ja no nie wytrzymam, co to jest w ogóle, ty? Ja napisałem, że mam piętnaście lat, dla niego to spoko i słodki. P***ane to jest! Nie no, to jest poje... akurat, człowieku. No miły był pan, tylko co ja... Ja nie wiem, do czego ja mam dążyć w sumie, bo przecież, no nie będę próbował, żeby on pokazał mi fujarę jakąś, no nie, no nie mogę takich rzeczy i nie będę, nie chcę nawet. Ty, a tak na poważnie to jestem trochę ładna, tak jak na, w sensie, że nie, jakbym był dziewczyną, to jestem trochę ładna teraz jakby? Ty, a tak na przykład teraz fajne mam ciało? Ogólnie wiesz, dla was jakby? trzysta sześćdziesiąt dla, dla ciebie. Modulator głosu, ale wiesz, ile to jest je z tym modulatorem głosu teraz? Dobra, to daj mi linka jaki, jakiegoś do modulatora głosu, ja się nie znam na tym człowieku w ogóle. A ja w tym czasie, jak będziesz szukał linka, jeszcze spróbuję klienta jakiegoś. Fu, kur... Nie! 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 Ej, to trzeba być obrz... Jezus.
Da quando so che potrò godere questo tempo ancora per poco, lo amo di più.
Ja p***, nie! Nie, to jest, przepraszam, to jest za dużo dla mnie. Nie, nie daję rady, ja kończę to kur... No nie, nie, to jest, nie, nie wyjdę z tak ze strefy komfortu. O ja pier... O ja pier... Nie.
Dzień dobry. Cześć. Fajne włosy, takie naturalne? Fajne. Pokaż się, ja też lubię zabawa. Pokaż się. Wow, sexy. Pokaż się.
Nie, kurwa! Nie dam rady! No nie dam rady, no! Nie, no to sorry, przysięgam. I jeszcze zobaczę dwa prącia i wychodzę z tej baby. Zmieniam się w normalność.
Yo, uh, you look beautiful. Yes, I like that. I, where are you from?
Ah, you look sexy girl. Thinking, are you boy?
I'm trans.
Yes, okay, I like this. I
Ja pier... zacięło go, całe szczęście, kurwa, całe szczęście, że go zacięło. Nie no, szkoda mi chłopa, kurwa. Nie no, nie, no co, no nie, no show me your Instagram, kurwa. Gada ze mną czy z moim Instagramem? Ej, a taka jestem też ładna w sumie nawet. No już nie gadajcie, że nie. Kur... no coś z tymi... No, jakbym po ostrym melanżu wstała na je... jeszcze, nie? Zmniejsz no... O fuck, kur... Jakie bydle, przepraszam. Ej, dobra, nie da się, chłopaki. No nie da się, jak gościu od razu wyjmuje sztangę, no.
Tu masz do zmiany głosu.
Dobra, po, włącza mi się coś. Mam, mam coś, mam coś, patrz. Jak można mieć długie włosy? Ja wam dziewczyny współczuję, nie wiem. Nie da się tak z tym funkcjonować normalnie. Halo?
Halo?
Hej.
Hej.
O kurwa! No nie, no brzmi jak debil, a nie jak...
No nie, no brzmi jak debil, a nie jak...
Zostawić to?
Zostawić to? Dobra, powiedz mi, czy teraz słychać mnie normalnie, jak teraz gadam do was. Hej, kochani. Jesteście gotowi? Dochodzisz, mówisz, tak? Chyba się postarałam. Kick administration, don't worry, I'm a boy, I am a boy, I am boy, don't worry.
Nie ta aplikacja, koleżanko.
Jak to nie ta aplikacja?
Może jednak kolego.
Głos mam zje... dlatego! Wy mówicie, że dobry głos, jak ja słyszę, że mam beznadziejny.
A teraz jak brzmię? A nie, ja chyba chłopa pobrałam.
To co, zostajemy przy tym? Fajny głosi. Teraz git, no dobrze, no to w takim razie tak zrobimy trzy, bo mi cyc wypada. Zboczone, tak, bardzo zboczone, nie widać. Ci dziękuję. A zasekasz dla mnie? A ty zasekasz, to jesteś zwykły. To tak. Kurwa, co to jest? Hej. Cześć, co ty robisz? Piękny kolczyk. Dziękuję. Ty też jesteś przystojny. Pokażesz, pokażesz mi język? Mam taki fetysz. Dole, ty. Czy stary to był z was tobie jeszcze. I zastanawiam się, czy bym na przykład kupił kosmetyki na kolejnym streamie. Już normalnie malował, to ja bym mógł ze swoją twarzą, bym wyglądał kobieco trochę, bo brwi mam takie duże. Kobiety chyba mają duże. Z włosy bym schował. Hej. Co? Co się dzieje jest?
Podnieś czapkę.
Ja.
Siemaneczko, witam wszystkich! Zaraz pokazuję c***ki!
Zaraz pokazuję cycki.
Nie, nie, nie da rady, no nie da rady, człowieku.
Co tu robisz?
Co?
Co tu robisz?
A no widzisz, zbieg okoliczności, bo na przykład siedzę, nie? Znaczy ty akurat stoisz.
Ja akurat stoję. A może ci też stoi?
Mhm. Chyba cię gościu cyce drobnie.
<laughs> Nie no, ja pier...
A ja normalnym głosem gadałem, kurwa! Ja normalnym głosem gadałem do typa, nie, no nie gadaj, ja... Hej.
Hej.
Co ty robisz?
A czekałem na ciebie.
Naprawdę?
Tak, bo powiem ci, że masz fantastyczną talię.
Dziękuję.
No, a, a moja jak się podoba? Moja też może być?
Nie, twoja nie może z... Ja... Fu! Ja... Tak! Myślałem, że nie mam cenzury! Ja pi... Ale się przestraszyłem! Boże! Gościu od razu fiuta pokazał! Nie słychać mnie w ogóle, ty! Pier... Tą kobietę! Nie, nie. K***a peruka w ogóle! Jak ja wyglądam, ty? Jak ja wyglądam? No zobacz, ja wyglądam jak, fe, jak femi, feministka z Niemiec.
Dzięki wielkie za dzisiejszego streama. Było mega zajebiście jak zawsze, bo z wami wiadomo. Cześć, pa! Mua, buziaczki.